Dobra. Zaczynam.
Powodzenia. Do zobaczenia na dole.
Bez odbioru.
Hej, Vi. Co słychać, dziewczyno? Dawno nie zaglądałaś do starego Wiktora. A, pewnie kumple z Afterlife'u zaciągnęli cię do innego Reapera, co? Jakiegoś szpanera z gabinetem na Main Street i chromowaną dupą. No i dobrze. Korzystaj z życia. Zasłużyłaś sobie jak mało kto. Ale wpadnij, jak będziesz następnym razem w okolicy. Powspominamy stare dobre czasy i sprawdzę, czy ten twój nowy dog przypadkiem czegoś nie spartaczył. Do zobaczenia, Vi.
Hej, Vi. Zastanawiam się, co u ciebie słychać. Dawno się nie słyszałyśmy. Jesteś jeszcze w ogóle w Night City? Ja ciągle myślę o tym, żeby wyjechać i ciągle tu siedzę. To miasto jest jak jakiś jebany magnes, co? Jeśli raz do niego przyjedziesz, już go nie opuścisz. Jak Evelyn. Uważaj na siebie, dobra? I odezwij się czasem. Pa.
Hej, Vi! Co tam u ciebie? Na Badlandach pięknie jak zawsze, 90 stopni w cieniu. Idzie burza piaskowa, a do tego właśnie zakotowała mi się chłodnica. Słowem, żałuj, że cię nie ma. Ale tak ogólnie to jakoś nam idzie, wiesz? Dogadujemy się z Solem lepiej lub gorzej, ale się dogadujemy. Rodzina rośnie w siłę, zleceń nie brakuje, słowem żyć nie umierać. Pomyśleć, że gdyby nie ty, szlajałabym się pewnie teraz po ulicach Night City. Dzięki za to, co wtedy zrobiłaś. Serio, pogubiłam się. A ty pomogłaś mi wrócić na szlak. O, dobra. Do następnego, Vi.
Hej, Vi, z tej strony Sol. Słyszałem, że w Night City miała miejsce jakaś grubsza akcja, w której grałaś pierwsze skrzypce. Nie wiem, co dalej, co teraz zamierzasz, ale pamiętaj, my troszczymy się o swoich. Jesteś jedną z nas, Vi. Jesteś Aldecaldos. Pamiętaj o tym. Szerokiej drogi, Vi. I do zobaczenia.
Hej, Vi, słyszysz mnie? Nagrywasz się? Zastanawiamy się, kiedy tu do nas wpadniesz w odwiedziny. Moglibyśmy zrobić grilla, pościgać się albo złożyć sąsiedzką wizytę Rafenshiwom. Chcę przez to powiedzieć, no, że równa z ciebie babka, Vi. Nie wiem, co teraz robisz, gdzie cię niesie, ale pamiętaj, że masz na Badlandach przyjaciół. Trzymaj się, Vi.
Hej, Wim, zabawna sprawa. Kurwa, znowu skrzynka.
Czy ty w ogóle kiedyś odbierasz? Serio, łatwiej się dodzwonić na linię obsługi klienta Datatermu niż do ciebie. Co to ja... Aha, wiesz, że zadzwonił do mnie agent Askrak z pytaniem, czy nie pojechałbym z nimi w trasę koncertową? W pierwszym odruchu powiedziałem mu, żeby spierdalał, ale tak sobie myślę, że to mogłoby być nawet fajne. Więc kto wie. No tak, chciałem sobie poplotkować. Oddzwoń, jak będziesz mogła. Pa.
Hej, Vi, jest sprawa. Chłopaki z piątego okręgu zarekwirowali magazyn pełen nielegalnej broni. Obrzyny, paralizatory, granaty z gazem musztardowym. Poszedł nakaz z góry, żeby to wszystko zniszczyć, ale pomyślałem sobie, że może znajdziesz dla tego sprzętu użytek. W dobrej sprawie. Widziałem, na co cię stać. Co zrobiłaś dla mnie i dla Randiego. To miasto potrzebuje takich ludzi jak ty. I powinni być uzbrojeni po zęby. Dzięki, Vi. Wielkie dzięki i do usłyszenia.
Perales z tej strony. Vi, upewnij się, że odsłuchasz tę wiadomość w pokoju, który nie ma uszu. Elizabeth, moja żona. Ona jest częścią spisku. Mówi mi, że mam o siebie dbać. Podsuwa jakieś pigułki, mówi, że to witaminy. Dałem je do analizy laboratoryjnej i niby wszystko w porządku, ale skąd mogę mieć pewność, że ktoś nie podmienił wyników? Zadzwoń, jak tylko będziesz mogła. Aha, i skasuj tę wiadomość po odsłuchaniu.
Hej, Vi. Słuchaj, zastanawiałam się, co u ciebie słychać, więc postawiłam szybko tarota. Wiem, że nie powinnam robić tego bez ciebie, ale długo się nie widziałyśmy. Byłam ciekawa, no i jakoś tak wyszło. I wiesz, co wyciągnęłam? Siłę, cesarza i świat. Dziewczyno, będzie jeszcze o tobie głośno. Pokaż Night City, na co cię stać.
'Cause we lost everything. We had to pay.